Ten bad boy może pomieścić naprawdę wielki taktyczny kałdun, dopóki go nie przerobisz.
No tak. <laughs> Tak będzie. I to będzie też wrzucone do filmu. <laughs> Już nie biorę...
I to, co powiedziałeś, też będzie wrzucone w filmu.
Nie biorę, nie biorę jeńców, wszystko będę wrzucał po prostu.
Nie tniemy.
W wielu kanałach pytacie nas, jaki jest najlepszy płaszcz na zimę, czy można go kupić jakoś tanio? I okazuje się, że istnieje jeden prosty trik, a nazywa się...
Płaszcz sukienny. Taki oto właśnie płaszcz sukienny. I dzisiaj powiemy o tym, na co zwracać uwagę, gdzie kupić, jak nie przepłacić i dla kogo to jest najlepsze rozwiązanie.
Dlatego jeżeli interesował Was temat znalezienia idealnego płaszcza na zimę, to nie możecie przegapić tego odcinka. Serdecznie zapraszamy do oglądania.
W kontekście tego płaszcza, żebyście nie zaliczyli najmniejszego faila, powiemy o pięciu w sumie najważniejszych rzeczach, czyli gdzie taki płaszcz znaleźć, ile taki płaszcz kosztuje i na co zwracać uwagę w momencie, kiedy będziecie go kupować.
Niebagatelną rolę odgrywa także dobór odpowiedniego rozmiaru, bo to nie jest takie łatwe, jak się może wydać na pierwszy rzut oka. No i oczywiście na sam koniec powiemy sobie o tym, co chyba jest najważniejsze, czyli w jakich stylistykach ten płaszcz się odnajdzie i jak go stylizować, żeby wyglądał jak najlepiej. Zapraszamy do oglądania. Ja tu strugam eksperta nie będę i w pierwszej kolejności zapytam Karola, dlaczego warto, no bo jest naszym zespołowym ekspertem od militarów, więc jakbym miał, jakbym był laikiem i nie wiedział, dlaczego warto ten płaszcz kupić, to co byś mi powiedział, Karolu, ciekawego na temat tego płaszcza?
Myślę, że właśnie kwestia militariów, którą poruszyłeś, jest tym, co jest w sumie tutaj pewną przewagą, dlatego że rzeczy, które są wykonywane na potrzeby wojska według specyfikacji wojskowych, najczęściej są dużo lepiej wykonane niż takie, które powie-, powiedzmy sobie szczerze, jesteście w stanie znaleźć od ręki w sklepach i są one z fajnych jakościowo materiałów. Na przykład w tym przypadku, jeżeli dobrze pamiętam, według specyfikacji monowskiej jest dziewięćdziesiąt procent wełny, dziesięć procent i uwaga, poliamidu, nie poliestru. Czyli to jest tak jakby piętro wyżej. A fajnie jest, żeby w płaszczu jednak trochę sztucznej tkaniny było. Teraz pytanie, sztuczna czy syntetyczna?
Bo to wpływa... A, syntetyczne. Jeżeli macie też te problemy, to serdecznie zachęcamy do zapoznania się z materiałem, który swego czasu był w materiałach źródłowych do lekcji zdalnych z chemii o materiałach. Jest tutaj w karcie, można sobie zobaczyć. Tam będziecie mieli właśnie różnicę między poliestrem, poliamidem. Nie będziemy się tutaj rozwodzić. To powiem tylko może to, że właśnie ta sztuczna tkanina, syntetyczna, dammit! Syntetyczna tkanina. Syntetyczna tkanina sprawia, że materiał się nie mechaci, jest bardziej elastyczny i też właściwości termoregulacyjne właśnie w tę stronę, że jest cieplejszy, też dobrze tutaj działają. Więc my już od wielu lat stoimy na straży tego, że domieszki, jeżeli nie są jakieś takie przeważające, super duże, to nie są niczym złym i, i nie trzeba być fetyszystą stuprocentowo naturalnych materiałów.
Tak, i jeszcze krótko, dlaczego warto kupić ten płaszcz, jeżeli chodzi o takie najważniejsze cechy. O tkaninie już powiedzieliśmy. Kolejna rzecz jest taka, Prawilne, szerokie klapy, kołnierz, który możecie sobie postawić i ochronić się od zimna, plus długość.
Sztormowy.
To, czego często brakuje w płaszczach, które kupujecie nawet w lepszych sklepach, to długość, która jest minimalnie za kolano. I czasem niektórym ludziom po prostu tego brakuje, bo chcieliby taki dłuższy płaszcz. I tutaj jesteście w stanie sobie znaleźć egzemplarz, który może być nawet do kostek, jeżeli będziecie chcieli. Serio.
Tak, i z takich rzeczy, które na przykład mnie się bardzo podobają, jeśli chodzi o detale, to jest też dragon, czyli ten poprzeczny pas materiału z tyłu, z kontrafałdą, z tymi takimi charakterystycznymi zagnieceniami, które w tym momencie możecie zobaczyć sobie właśnie na przebitce. To jest coś takiego, co nadaje męskiej sylwetce nie tylko dynamiki, ale też takiej potęgi. To jest po prostu świetny detal, który jest często wykorzystywany w przypadku drogich sartorialnych płaszczy, a tutaj w przypadku takiego płaszcza za stówkę, tę przysłowiową można byłoby powiedzieć, także jest obecny, więc zdecydowanie jest to wzór przemyślany, męski, bardzo fajny, wykonany ze świetnego materiału i z tego powodu e, właśnie warto go rozważyć, jeżeli szukamy idealnego okrycia na zimową porę, ale i nie tylko, bo i na taką lżejszą też się nada.
No i myślę, że w sumie tutaj kwestia, którą poruszyłeś, naturalnie dowiedzie nas do drugiego punktu, czyli cena, bo tutaj powiedziałeś płaszcz za stówkę. Brzmi to trochę nierealnie, prawda? No bo wygląda pieniężnie, a jest za stówkę. I faktycznie, jeżeli gdzieś przeczesujecie internet, internetowe sklepy z demobilem, czy nawet jeżeli macie jakieś stacjonarne sklepy z demobilem, albo jeżeli w waszej lokalnej agencji mienia wojskowego jeszcze zostały takie płaszcze, to warto tam szukać właśnie do stu złotych. Dlaczego do stu złotych? Ano dlatego, że często trzeba trochę włożyć w przeróbki krawieckie. Jakie? To zaraz powiemy, ale co najważniejsze, ten płaszcz występuje w trzech różnych wersjach. To nie jest tak, że on jest tylko i wyłącznie zielony.
Mhm.
Tutaj macie płaszcz sukienny wojsk lądowych i pod takim hasłem najlepiej gdzieś tam go szukać w internecie. Już tam dokładne określenie wzoru jest nieistotne, bo czasem są wzory starsze, czasem są wzory nowsze, mniejsza o to. Jest jeszcze płaszcz marynarki wojennej, który też będzie się tutaj przewijał na zdjęciach i jego szczęśliwym posiadaczem jest Dawid.
Tak, pokażę.
No i on jest granatowy i ma złote guziki, więc totalnie w takim marynistycznym stylu. On chyba z nich wszystkich wygląda najbardziej cywilnie. Jest taki najmniej militarny w charakterze, myślę, że można byłoby go spokojnie i pod prepi podciągnąć w różnych stylizacjach, ale to o tym powiemy dłużej.
Tak.
I trzeci płaszcz to jest coś między szarym a granatowym, bo jest to płaszcz sił powietrznych. No i on jest taki, no właśnie, nie jest to Air Force Blue tak do końca, chociaż jakby przymrużyć jedno oko i drugie w sumie trochę też, to można by powiedzieć, że to jest Air Force Blue.
W kolorze.
Co jest ważne w kontekście tego płaszcza, jeżeli na przykład jesteście szczęśliwymi, mniej lub bardziej posiadaczami e, taktycznego kałduna, to e, często bardzo łatwo jest trafić rozmiar, który spokojnie pomieści wasz bebech, spokojnie pomieści wasze duże ramiona i nie będziecie w tym opięci po prostu jak jakiś taki baleron i będzie to wyglądało naprawdę, naprawdę spoko. No i jeżeli nie będziecie musieli wrzucić ani grosza w przeróbki krawieckie, to w ogóle jest to styl absolutny, bo poniżej stówki taki płaszcz można znaleźć. Jeżeli widzicie go gdzieś za dwieście siedemdziesiąt złotych, bo Dawid mi mówił, że e, takowe też się znajdują, no to jest to już trochę za dużo i no ja bym nie przepłacał.
Moim zdaniem bez sensu.
No to zależy, to wiadomo, że właśnie różnie bywa. One mm, kiedyś, kiedy nie było rynku na tego typu płaszcze, wszystkie były za stówkę. Teraz rzeczywiście ta rozpiętość od stu do trzystu złotych, no to jest taki standard i tak jak Karol powiedział, to wszystko zależy od tego, ile jesteście w stanie poświęcić na taki płaszcz, no bo przeróbki tego płaszcza, to wam powiem w sekrecie, Karol tobie też, że większość krawców tak psioczy po prostu na przerabianie tych płaszczy, że to jest masakra, no bo całkiem inaczej się pracuje na takiej zwykłej konfekcyjnej wełnie, która jest lekka, zwiewna, miękka, się układa inaczej, a na takim yy, no sztywnym, można trochę powiedzieć, szewiocie delikatnie, jakby, no tak powiedzmy gdzieś tam, nie?
No to jest pancerna wełna.
Że jest to, jest to tkanina, która tutaj niejedno żelazko, nawet takie krawieckie, myślę, przyprawia o po prostu zapalenie węgielków w środku, chociaż pewnie się już nie stosuje takich żelazek.
Z duszą.
Nieważne! Z duszą.
W dalszej części materiału będzie jeszcze o tym, jak czytać rozmiar, jak go dobierać i co tam jeszcze?
Jak stylizować.
I jak stylizować ten płaszcz, żeby wyglądać naprawdę świetnie, więc zostańcie z nami.
To przejdziemy sobie płynnie teraz do tematu przeróbek krawieckich, które często są wymagane w przypadku tego typu płaszcza, ale najpierw powiemy sobie jeszcze o tym, jak czytać rozmiar, bo to nie jest takie łatwe, jak się może wydawać na pierwszy rzut oka. I ten mój płaszcz, o którym już wspominał Karol, jest bez przeróbek. On taki jak został przez krawca stworzony, taki jest przeze mnie noszony, bo do niego dorosłem przez pandemię, się zorientowałem ostatnio.
To jest jedna rzecz, ale druga rzecz jest taka, że to jest rzecz jednak typowo zimowa i ona, tak jak mówiłeś, daje Ci możliwość wepchnięcia pod spód wszystkich warstw, jakie tylko możesz sobie wymyślić, tak żeby nie ograniczyć sobie absolutnie ani trochę mobilności.
Tak.
Więc to jest naprawdę pojemny płaszcz.
Ostatnio miałem cztery chyba, jeśli dobrze pamiętam, na, na zdjęciach.
I nadal było miejsce.
I nadal było miejsce. Myślę, że można byłoby jeszcze spokojnie, spokojnie zmieścić. Może nie dowódcę, tak jak w przypadku większości płaszczy właśnie, bo to się śmialiśmy, że one są robione w takim full cucie, że jeżeli właśnie macie dziewięćdziesiąt dwa w klatce, to ten płaszcz będzie miał jeszcze sporo zapasu, około dziesięć centymetrów. Więc jeżeli czytacie sobie rozmiar, to warto brać nie taki, który nosicie normalnie, jeżeli znacie na przykład z polskich marek sieciowych rozmiar, nie? Że macie dziewięćdziesiąt dwa albo dziewięćdziesiąt sześć, to trzeba sobie trochę jeszcze jednak dodać tych centymetrów do tego rozmiaru, który jest podany, no bo ma tam wejść mundur paradny, dowódca i ewentualnie jeszcze może jakieś inne oporządzenie.
Tak, no tak realnie wynika to po prostu z tego, że jest to rzecz szyta dla wojska, a nie dla osób, które gdzieś tam chodzą w dopasowanych garniturach. A mundury, nawet te paradne, nie są bardzo mocno dopasowane, one mają taki krój regular. Jednak to jest wojsko, instytucja konserwatywna, te kroje też są konserwatywne, szersze, bardziej obszerne.
Konserwatywny.
No i płaszcz musi to siłą rzeczy e, pomieścić, więc nawet jeżeli ktoś faktycznie ma dziewięćdziesiąt dwa w klatce, ale nałoży na siebie wszystkie te warstwy obszernego munduru, no to żeby jednak swobody ruchów mu nie ograniczyć, albo żeby ten płaszcz jakoś dziwnie go nie opinał i się nie marszczył, bo jednak no, e, żołnierz na defiladzie musi wyglądać jak po prostu spod żelazka wyjęty, wyprostowane i tak dalej, no to tutaj po prostu musi być trochę miejsca, ale spokojnie da radę u odpowiedniego krawca sobie z tym poradzić.
Tak. Tak, dlatego warto rozważyć w przypadku tego typu modelu dorzucenie trochę do wartości tego płaszcza poprzez dokonanie pewnych przeróbek krawieckich, co najczęściej jest poprawiane. Po pierwsze rękawy, tak jak Karol wspomniał, one są dosyć szerokie, więc tutaj zwężenie ich na właśnie szerokość jest bardzo dobrą sprawą, no bo jednak szerokie rękawy mogą trochę ująć dynamiki, zwłaszcza że płaszcz jest sam z siebie taliowany. Można to taliowanie pogłębić, można trochę zwęzić kwestię klatki piersiowej, żeby właśnie tych dziesięć centymetrów naddatku nie było. Co bardziej hardkorowi użytkownicy decydują się na skrócenie. My tego nie polecamy, bo wtedy ten płaszcz może stracić proporcje i jego urok jest w tym, że on rzeczywiście siedzi za tym kolanem, że ma tę taką klasyczną...
I to tak porządnie za kolanem, chyba że traficie egzemplarz na jakiegoś wyjątkowo wysokiego wojaka, a sami nie grzeszycie wzrostem koszykarskim, to wtedy do pewnego momentu te płaszcze, płaszcze można skracać.
Tak.
Ja bym tak powiedział dwadzieścia centymetrów. Skracanie powyżej dwudziestu centymetrów już może zaburzyć proporcje.
To ty jesteś bardzo brave, Karol, że ty dwadzieścia centymetrów chcesz ściąć. Ściąłbyś z tego dwadzieścia centymetrów?
Z tego nie, ale on już jest lekko skrócony.
A.
On jest lekko skrócony, bo on był właśnie na, nie był na metr siedemdziesiąt sześć, chyba był na metr osiemdziesiąt dwa i on był dla mnie nawet minimalnie za długi, a po skróceniu wychodzi mi sporo za kolana.
Okej. Okej.
A w momencie, kiedy byście akurat trafili na coś, co jest idealne w klatce, e, ale na przykład rozmiar jest na metr osiemdziesiąt sześć albo metr dziewięćdziesiąt dwa, taki płaszcz też kiedyś przerabiałem, to był akurat płaszcz Royal Marines, to spokojnie można było z niego te dwadzieścia centymetrów zejść, żeby nie było do kostek i nadal nie rozwalało to proporcji.
Mhm. Okej. Ale rękawy nie były jakieś turbo długie?
Nie, właśnie nie.
Nie były.
Nie, znaczy nadal, jeżeli chodzi o przeróbkę w tym płaszczu, to rękawy były w każdym możliwym kierunku zmieniane, bo i ramiona były zwężane, i sam rękaw był minimalnie zwężony, bo był bardzo obszerny i chyba też były trochę skrócone.
Okej. Okej.
Mm, ale nie były to jakieś takie przeróbki typu, że z X L-ki chcecie zrobić S-kę, nie? Bo jakby to, to nie zadziała.
To nie. To nie. E, to jeszcze na koniec, kończąc ten wątek, pamiętasz, ile dałeś za przeróbki?
Myślę, że razem z guzikami, bo to też jest istotne, że wymieniałem guziki, yy, zamknąłem się w niecałych trzystu złotych, więc miałem sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, nie więcej.
Mhm. A płaszcz nabyłeś za? Aha, no czyli za cztery stówki macie płaszcz, który jest turbo lepszy od sieciowych, konfekcyjnych wyrobów, ma bardzo fajny, klasyczny krój, no jeżeli jeszcze go dopasujecie, no to już w ogóle. To jest podstawowa zasada y, stosowana przez zwolenników amerykańskiego, zagranicznego thrift shoppingu, że y, s, <laughs> spend less, Boże, y, wydaj mniej na y, rzecz, a dorzuć do, kra- do krawca, tak? I wtedy automatycznie sumarycznie ci wychodzi po prostu lepszy produkt.
Tak. No bo też należy mieć świadomość, że te pieniądze nawet przy wszystkich przeróbkach, które chcecie wykonać i nawet jeżeli chcecie sobie wymienić guziki, no to da wam czterysta do pięciuset złotych powiedzmy. A jeżeli chcielibyście kupić w sklepie płaszcz tej jakości, w tym kroju i tak dalej, no to byłby to wydatek rzędu minimum tysiąc złotych, jeżeli jakimś cudem dorwalibyście go na jakiejś wyprzedaży, ale tak standardowo to jest dwa tysiące wzwyż.
Mhm. Mhm.
Na chwilę przerwiemy naszą audycję, żeby Was poinformować o tym, że to, o co nas maltretowaliście od dłuższego czasu, czyli możliwość wsparcia naszego kanału, jest już możliwe. Na zrzutka kropka pl ukośnik Dandycore jest odpalona zrzutka cykliczna, w ramach której możecie się dorzucić comiesięcznie albo jednorazowo, więc w ramach jednego softu macie tutaj dwie takie opcje. I te pieniądze pójdą nie tylko na produkcję nowych materiałów, żeby były jeszcze fajniejsze, żeby były częściej, ale mamy też takie małe marzenie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Chcemy sobie zrobić takie biuro, które byłoby nie tylko przestrzenią właśnie kreatywną, może też i magazynem, bo produktów <laughs> mamy coraz więcej, ale także taką przestrzeń, do której chcielibyśmy Was chętnie, jak to wszystko się skończy, zaprosić na kawę, na piwo, żeby pogadać, spotkać się, może zorganizować jakieś eventy cykliczne, więc jeżeli macie możliwość taką dorzucenia nawet złotówki symbolicznej, to zapraszamy serdecznie do dorzucenia i wszyscy wspierający są wylistowani na planszy na końcu tego materiału, więc gra jest warta bycia na planszy.
Ja bym tylko chciał powiedzieć w kontekście zrzutki, że jeżeli na przykład chcielibyście zobaczyć podpalone buty, które wystrzela się z trebusza, albo ekstremalne testy garniturów, które będą płonąć, w których będzie się biegać i tak dalej, no to od pewnego progu na zrzutce, który pozwoli nam na finansowanie produkcyjne tego typu materiałów, możecie być pewni, że to po prostu się pojawi i dowiecie się na przykład, w którym garniturze najlepiej przetrwać pożar biura. Wejdź na zrzutka kropka pl ukośnik Dandycore.
To Karol, gdzie, gdzie szukamy takich płaszczy? Gdzie je możemy znaleźć, żeby były dobre, żeby nie były zaśmierdłe, bo to jest niestety często problem rzeczy z demobilu, no i żeby jak najlepiej trafić z tym rozmiarem.
No tutaj uniwersalnej odpowiedzi na to pytanie nie ma, szczególnie w kontekście ewentualnego zaśmierdzenia tych płaszczy. No ale po prostu wpisujecie w Google, no bo ciężko iść do takiego randomowego sklepu, żeby mieć pewność, że, że traficie na taki płaszcz, płaszcz sukienny i później sobie wpisujecie Wojsk Lądowych, Sił Powietrznych, Marynarki Wojennej, ale ogólnie trzymajcie się frazy płaszcz sukienny oficerski.
Mhm.
No i przeglądacie, czy to właśnie strona Agencji Mienia Wojskowego, bo czasem można zamówić coś u nich przez internet i ewentualnie odebrać na miejscu, jeżeli wasza lokalna Agencja Mienia Wojskowego na to pozwala, czy różne sklepy z demobilem. I teraz yy, tak, no gwarancji, że on nie będzie śmierdział, nie ma. Mój nie śmierdział, twój chyba też nie, więc może po prostu one są akurat tak składowane, że nie, nie nabierają tej jakiejś wilgoci, stęchlizny i tak dalej.
Nie. Oddechu piwnicy.
Tak, oddechu piwnicy. No i najważniejsze chyba właśnie, żeby nie przepłacić mimo wszystko w momencie, kiedy gdzieś tam ich, ich szukacie. No i żeby zwracać uwagę na ten rozmiar, nie? Żeby był, był jak najmniejszy. I co? Aha, guziki. To jest właśnie rzecz, o której gdzieś tam wcześniej wspomniałem, bo jest coś takiego jak Stolen Valor, czyli pewne takie elementy dystynkcji na umundurowaniu, kiedy już jakby nie wypada ich nosić, bo to tak jakbyście sobie przypisywali czyjeś zasługi. No i niektórzy hardkorowi, że tak powiem, użytkownicy rzeczy z demobilu używają, że nie, u, u, jakby Może nie użytkownicy rzeczy z demobilu, tylko ludzie, którzy postrzegają elementy z demobilu, mówią, że w ogóle, jeżeli nie byłeś w wojsku, to nie możesz nosić rzeczy z demobilu. Har- haram, nie wolno.
Nie wolno jemu jest.
Zabronione.
Nie wolno.
Później e, mówi się, że jakby elementy umundurowania można nosić, nawet insygnia jednostki można nosić, ale w momencie, kiedy już macie jakieś e, odznaki, czy jakieś sprawności, szkolenia i tak dalej, to nie należy tego, tego robić. I w kontekście przepisów prawa polskiego, bo to jest istotne, e, to są elementy umundurowania, które zostały już wycofane z użytku. Najczęściej, jeżeli możecie je kupić w demobilu, dlatego nawet jeżeli mają te guziki z orzełkami, to teoretycznie można je nosić. Ja je wymieniłem, bo jednak te orzełki trochę mi nie leżały. Jakby czułem, że jednak kraj, w którym mieszkam, element umundurowania wojska z tego kraju, no jakby nie, nie licowało mi to po prostu. No nie czułem, że powinienem to robić, dlatego sobie guziki wymieniłem, plus uważam, że to są ładniejsze, bo wcześniej były takie brązowe i nie odcinały się aż tak ładnie od, od tkaniny, a tutaj wymieniłem sobie na takie brudno-srebrne i dużo bardziej mi się po prostu podobają, ale koszt takich guzików to też jest kilkadziesiąt złotych, bo to są jednak guziki metalowe i trzeba się z tym liczyć.
Mhm.
Nie ma tego problemu w płaszczach marynarki, bo one mają po prostu kotwicę.
Dobra.
I tyle.
To może zobaczmy, jak wygląda płaszcz marynarki.
No właśnie.
I teraz dzięki magii współczesnego montażu, najnowszym osiągnięciom techniki, właśnie wymieniliśmy ten płaszcz na drugi, który jest płaszczem marynarki wojennej. I tutaj guziki, które sobie już yy, możemy pomiziać elegancko, bo są naprawdę ładne, nie posiadają żadnych oznaczeń, więc ich nie wymieniałem i podobają mi się takie, jakie są. Poza tym nawiązują do bosmanki, czyli też do fajnej kurtki, która jest praktyczna, wykonana z grubej wełny yy, i, i, i dobrze chroni przed warunkami atmosferycznymi, bo przecież do takich celów została stworzona. Ja tego płaszcza nie przerabiałem, bo tak jak już mówiłem wcześniej, jakoś udało mi się do niego dorosnąć i wrzucam pod niego wszystko, co tylko mam w szafie. I podoba mi się też ten taki jego boxy fit, ze względu na to, że to dobrze robi na górną partię sylwetki. Ta sylwetka jest taka y, mocniejsza. Nawet Piotr, który siedzi za kamerą, jak je zobaczył pierwszy raz, powiedział: jaki ty jesteś duży, Dandys, w ogóle w tym płaszczu, coś ty zrobił, człowiek. Opie bandyto. A ja po prostu założyłem duży płaszcz, który mimo tego, że jest oversize'owy trochę, to nadal dobrze wygląda.
To jest w ogóle szczególnie istotne zimą, bo takie duże okrycia wierzchnie są takie bardzo comfy. Dają poczucie takiego, takiego ciepełka. Bardziej niż takie, takie docięte po prostu aż, aż do skóry, że wiecie, zakładacie płaszcz i każdy szew trzeszczy i praktycznie nie możecie się ruszać. Totalnie, totalnie nie polecamy tego typu rozwiązań. Już lepiej mieć płaszcz trochę za duży, zbyt obszerny, niż po prostu dopasowany jak pianka do nurkowania.
Tak, dobry temat jest też taki, że jak sobie stoicie na przykład w y, tramwaju i wyciągacie rękę do góry, to też jest wygodniej pod tym względem. Dobra, ale my tu sobie gadu gadu, a jeszcze musimy ostatnią rzecz zrobić, którą obiecaliśmy we wstępie, czyli powiedzieć, jak stylizować taki płaszcz. Do czego to pasuje? Jak byś, Karol, to o- o- ocenił?
Ja bym zaryzykował stwierdzeniem, że praktycznie jak chcecie, bo poprzedni zestaw, który tutaj był, składał się w zasadzie z takiego klasycznego sweatshirtu, jeansów i zamszowych moc toe boots, takich może trochę bardziej formalnych, nie takich, takich czunki.
I wyglądało to spoko, a jeżeli chcecie to ogarnąć w smart casualowym zestawieniu, to też będzie wyglądało to bardzo dobrze. Chyba najważniejsze tutaj, żeby nie było jakichś takich dziwnych kolorów, które będą po prostu od czapy do jednak tych takich bardzo zgaszonych, zgaszonych barw.
No to jest dobry temat, bo ze względu na gramaturę, na taką grubość tego wszystkiego będzie się dobrze łączyło ze wszystkimi takimi klasycznie zimowymi tematami, jak choćby tweedy, jak choćby flanele. Do jeansów jak najbardziej. Golfy, no tutaj nie chcieliśmy iść w sztampę.
Tak, no, no, ale golfy doskonale pasują po prostu do tych płaszczy.
No golfy ta grube.
Go, golfy ze splotem warkoczowym, golfy cienkie, wszystkie po prostu golfy, jakie tylko możecie sobie wymyślić, to po prostu możecie śmiało wrzucać. No bluzy z kapturem bym pod to nie wrzucił, ale już bluz, bluzę zwykłą, nawet yy, z takimi nadrukami czy wyszywanymi emblematami, jak ty, Dawid, lubisz, to myślę, że bardzo spoko by to wyglądało, szczególnie do, do tego płaszcza akurat granatowego ze złotymi guzikami.
No nie, to już trochę krok za daleko. Mhm. No wszelkiego rodzaju te preppy nawiązania takie właśnie, typu wrzucanie pod krunek, czy pod sweter właśnie krunek, czy bluzę krunek, jakiejś koszuli, żeby tak powiedzmy trochę to podciągnąć do tego smartu, ale nie do końca. To, to, to jak najbardziej tutaj działa. Całe spektrum od casualu, stylu militarnego, wiadomo, no bo to się wywodzi, a fleżer też, jeżeli rzeczywiście się uderzy w taki temat, e, powiedzmy, żeby może te guziki nie były aż tak mocno bijące, to są bardzo, bardzo charakterystyczne, ale ten zielony by się nadał właśnie, zresztą tamten zestaw taki był trochę, gdyby, nie wiem, wymienić na przykład buty na jakieś powiedzmy wyższe sneakery, takie też bardziej klasyczne, żeby nie były takie e, mocno ten, mocno bijące po oczach, to, to byłoby byłoby całkiem, całkiem spoko.
No tak, tu guziki musiały być takie bardzo stonowane. Może.
Spektrum jest szerokie, polecamy serdecznie.
Tak, ja myślę, że nawet gdyby ktoś sobie załatwił taki sweter, jak ma przysypiający teraz za kamerą Piotr, czyli sweter Fair Isle, to też bardzo dobrze by to wyglądało, szczególnie z tym zielonym płaszczem.
Fair Isle. Tak, to zdecydowanie. Więc jeżeli macie jakieś fajne pomysły na stylizowanie tego typu płaszczy i jesteście posiadaczami, to piszcie nam w komentarzach. Chętnie też właśnie sobie poczytamy, jak to u Was wygląda.
W temacie płaszczy sukiennych, które są doskonałym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o jakość i pieniądze, które musicie wydać za tą jakość, w zasadzie to chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zasubskrybujcie go, bo możecie tutaj spodziewać merytorycznych materiałów, ale też z humorkiem, pełnych memów i tego typu innych różnych niespodzianek.
Tak jest.
Jeżeli nie chcecie, żeby ominął Was e, żaden film z naszego kanału, no to naciśnijcie dzwoneczek. Wiadomo, zostawcie łapkę w górę, w dół, jeżeli Wam się nie podobało.
Ale w górę lepiej.
Tak, ale w górę lepiej.
I komentarz dla statystyk, jeżeli będzie potrzebny, bo to zawsze dobrze pomaga.
No i komentujcie dla statystyk chociażby.
Zapraszamy do wsparcia kanału poprzez zbiórkę cykliczną na zrzutce. Zaraz na planszy będą wszyscy nasi mecenasi, którzy pozwalają nam pchać ten dandysowy wózek dalej. Dziękujemy Wam za dzisiaj, pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach już niebawem. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia!